Witamy w kolejnym odcinku Biznes Caffe. Witaj, Rafale.
Dzień dobry, witam.
No dzisiaj właściwie powinienem przedstawić Rafał Ostrowski, pierwszy człowiek, który po raz drugi jest gościem Biznes Caffe, ale w zupełnie innej roli.
Roli.
Dziś zastępujesz kolegę mojego Tomasza, redaktora TuŁódź.pl. Natomiast też w tej innej roli poprzednio byłeś tu jako przedstawiciel biznesu firmy Commercecon. Dziś w nowej roli powiedz o nim.
Tak, dziękuję, Michale. Faktycznie drugi raz. Podobno nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Mnie się udało i bardzo fajnie. Dzisiaj w nowej roli, jako dyrektor generalny, pełnomocnik zarządu Łódzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Mam przyjemność od niedawna pełnić tą funkcję i zarządzać naszą organizacją. Tak jak wspomniałem, od niedawna, także jeszcze wszystko przed nami, a mam nadzieję, że będzie się działo. Będzie się działo.
To jedno pytanie do Ciebie w tej pierwszej części, bo potem to my obaj będziemy pytać naszych gości, jak zawsze. Powiedz mi, co dla Ciebie jest najistotniejsze w tych kontaktach B2B? Co według Ciebie jest ważne?
Ja myślę, że w tej chwili, od jakiegoś czasu, ale w tej chwili bardzo istotną sprawą jest wzajemne zaufanie. Oferty, ceny, efektywność, terminy to są rzeczy, które faktycznie u nas, jeżeli patrzymy na naszą gospodarkę, już się ustabilizowały. W tej chwili de facto wychodzi ta część ludzka. Mówi się wręcz, że w tej chwili mamy do czynienia z gospodarką H to H, czyli human to human. Już nie business to business, business to customer, tylko faktycznie ten nacisk na człowieka. I to jest chyba istotne, żeby budować relacje, silne relacje z klientami.
Więc ja bardzo zresztą egoistycznie, <laughs> jako prezes Izby życzę Ci, <laughs> żeby to budowanie relacji, zwłaszcza wewnątrz naszej organizacji, ale w ogóle w tym łódzkim środowisku biznesowym jak najbardziej się udawało. No a teraz, jako że jesteśmy w tej części gospodarczej, to wróćmy do kwestii tych, o które Tomek Talaga jako redaktor zawsze mówi, ty zawsze z tymi podatkami, no ale jak, żeby nie inaczej, skoro wczoraj, 1 października, zmienił się całkowicie PIT.
O tak. Data jest tak.
Co o tym sądzisz?
Jeżeli chodzi o zmiany podatkowe, one były anonsowane już znacznie wcześniej. Faktycznie myślę, że najistotniejszą sprawą z punktu widzenia podatników jest przetransferowanie tych pieniędzy, jak gdyby alokacja pieniążków, które były po stronie urzędników, po stronie pracodawców.
Może przypomnijmy, że zmieniły się wcześniej już troszeczkę. Powstała ta kwota z tytułu tej samej ustawy, wolna do 26 roku życia, w ogóle nieopodatkowana. W tej chwili dla wszystkich, którzy są opodatkowani w normalny sposób, umowa o pracę, bez oczywiście podatków liniowych i tych wszystkich innych, spada w pierwszy próg z 18 na 17%. Teoretycznie
Tylko procent i aż procent.
tylko procent aż procent. Do tego jeszcze zmieniają się, nie wdając się w tej chwili w szczegóły, ale kwoty wolne w odpowiedni sposób, koszty uzyskania przychodów. W związku z tym liczyliśmy, że podatnik, czyli pracownik, który uzyskuje ten pierwszy próg prawie pełen, 85,5 tysiąca, jest w stanie
Ma szansę na największe oszczędności, tak, w tym sensie.
w skali rocznej mieć 1000 kawałkiem więcej. Dużo, niedużo, ci zarabiający mniej tyle nie będą mieli, ale no, rozmawialiśmy to przed programem, jaki będzie miało to wpływ na gospodarkę.
Gospodarkę, na rynek. Dodatkowe pieniądze na rynku. Ja myślę, że konsumpcja, pobudzenie konsumpcji jest to jeden z elementów, który warunkuje koniunkturę i kolejne pieniążki, które, tak jak sobie powiedzieliśmy, będą na rynku, no mam nadzieję, będą pożytkowane w odpowiedni sposób.
Życzmy sobie, żeby one jak najbardziej wpłynęły zasiliły nasze firmy i były jakimś tam impulsem pobudzającym gospodarkę, bo w sumie o to chodzi.
Tak, tak.
Jedyne zagrożenie, jakie ja widzę, to z kolei zmniejszenie się zamówień publicznych z sektora samorządowego, bo sektor samorządowy dość mocno na tych wszystkich zmianach może ucierpieć i oberwać.
Ucierpieć, to fakt.
No ale zobaczymy. Jak zawsze kończymy tą część z umiarkowanym optymizmem, licząc na to, że będzie dobrze, a skoro jesteśmy przy finansach, to o tych finansach, choć inaczej, będziemy rozmawiać dalej z naszym ekspertem.
Miejmy nadzieję, że... No.
Zapraszamy w takim razie do drugiej części programu. Witamy w drugiej części programu. Rafale, przedstaw naszego dzisiejszego eksperta.
Dzień dobry, jest mi miło powitać dzisiaj firmę Nelko, Nadia Goszczyńska, meblowanie finansów.
Witam serdecznie.
Powiedz coś więcej na temat swojej firmy. O co chodzi z tym meblowaniem?
Pomysł wziął się z przeniesienia zasad, sposobu, kultury prowadzenia finansów w większych firmach, w tym w korporacjach, z pomysłem przeniesienia tego na mniejsze firmy. Czyli założenia nacisku i informacji najważniejszej na rachunkowość tak zwaną zarządczą, czyli tą, która przynosi informację zwrotną dla właściciela firmy, w tle robiąc wszystkie podstawowe rzeczy finansowe, księgowe, podatkowe. Czyli na innym momencie jest położony nacisk.
No właśnie. Jesteś naszym ekspertem i chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, o dwóch kwestiach. Po pierwsze, czy w ogóle te mniejsze firmy zdają sobie sprawę, czy w ogóle odczuwają taką potrzebę, jak, o, słowo bliskie mojej branży, <laughs> jak to, że meblować można finanse w jakikolwiek sposób. W ogóle coś z tym zrobić i czy właśnie oprócz tego, że po prostu mamy swoją firmę księgową, która tam te faktury wszystkie układa tak, jak one powinny być w zgodzie z prawem.
De facto jesteś takim zewnętrznym dyrektorem finansowym. Czy dobrze rozumiem?
Nawet całym działem finansowym.
Ale czy te firmy małe zdają sobie, odczuwają taką potrzebę, czy trzeba ich do tego przekonywać, czy to w ogóle jest efektywne przy tych mniejszych biznesach?
To nie jest produkt dla wszystkich, to prawda. Skupiamy się na firmach większych, czyli takich od miliona, 2 milionów obrotu rocznego do około 40. Natomiast faktem jest, że mniejsze firmy albo nie słyszały, albo intuicyjnie czują, że jest taka potrzeba, natomiast nie wiedzą, że taki produkt w ogóle istnieje.
Mhm.
W większości firm to właściciele wykonują tą rolę, sporządzając pewne raporty we własnym zakresie, zanim oddadzą faktury do księgowości.
Co można zyskać, robiąc coś takiego?
Przede wszystkim czas, czyli my wykonujemy tą pracę za właściciela firmy po to, żeby dostarczyć mu gotowe informacje do podejmowania decyzji.
Mhm.
Po drugie, znowu zyskujemy czas, czyli te informacje są dostarczane w bardzo odpowiednim biznesowo momencie, wtedy, kiedy jeszcze te decyzje i operacyjne, i strategiczne można podejmować. Czyli nie mówimy o czymś, co było 2-3 miesiące temu, tylko tak jak mamy dzisiaj, 2 października, to my ten wynik mamy praktycznie za chwilę. I mówimy o wrześniu.
To ciekawe. Powiedz, czy dzięki tym operacjom, Twoim operacjom jest możliwe przewidywanie pewnych ruchów, przewidywanie pewnych sytuacji, które mogą firmę spotkać albo na które powinna zwrócić uwagę w swojej działalności w kolejnych, myślę o przyszłych sytuacjach, które mogą się pojawić.
To jest kolejna przewaga konkurencyjna jakby tego działania. Jesteśmy na bieżąco z klientem. Czyli spotykamy się na tyle często, aby rozmawiać o jego planach, pomysłach. Dzięki temu możemy rozmawiać o zmieniających się przepisach, w tym podatkowych, symulować, przeliczać pewne rzeczy, wskazywać ryzyko i odwodzić od niektórych planów.
Czyli z jednej strony mamy tą wiedzę historyczną, pokazując, co się wydarzyło w firmie, analizę, co jest powiedzmy dobre, co jest złe, co rokuje, jeżeli chodzi o przyszłość i strategiczne myślenie o kolejnych ruchach, jeżeli chodzi o rozwój firmy, tak?
Tak. Tak, takie kompleksowe podejście. Analiza polega też na tym, aby powiedzieć nie tylko, że łącznie firma zyskała tyle, ale bardzo szczegółowo, na którym kliencie, na którym produkcie, na której fazie przygotowania usługi.
Mhm.
To jest bardzo dobre pod kątem podjęcia decyzji o na przykład optymalizacji pewnych procesów w firmie. Bez tego tak naprawdę strzelamy ślepakami. A tu mamy bardzo konkretną informację w mgnieniu oka, co spowodowało, że ten wynik jest w danym okresie i narastająco na przykład niższy niż przewidywany.
Mhm. Powiedz, twoim zdaniem w tej chwili, jako osoby, która w tym mocno siedzi, zna ten rynek, w związku z tym też obserwuje pewnie takich firm, które zewnętrznie próbują wyoutsourcować tego typu rzeczy, jest też więcej. Co jest w tym segmencie, który nakreśliłaś, powiedzmy 2 miliony 40, największym w tej chwili problemem dla naszych przedsiębiorców? W tej kwestiach finansowych związanych z analizą finansów, z tym miejscem dyrektora finansowego, którego często i prowadzeniem firmy. Co jest problemem? Czy właśnie prowadzenie takich analiz, czy kwestie jakieś podatkowe?
Część właścicieli firm doskonale sobie radzi z prowadzeniem takich analiz, natomiast narzekają na to, że zajmuje im to sporo czasu i nie mają jakby w tym zakresie wystarczająco eksperckiej wiedzy. Woleliby skupić się na tym, z czego zbudowali, na core biznesie, z czego zbudowali własną firmę.
Na core business. Mhm.
I to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, która im jakby przeszkadza i na którą zwracają uwagę, to jest to, że właśnie te informacje o zmianach, które się dzieją dość często ostatnio, jeżeli chodzi o przepisy, u nich pojawiają się za późno. No, oni nie siedzą w tym na co dzień, nie mogą trzymać ręki na pulsie, słyszą często pewne informacje z rynku, od znajomych albo z biura rachunkowego i to jest po prostu troszkę za późno.
Mhm. No właśnie, a biura rachunkowe, które no, już właściwie bardzo często księgowość jest w tych segmentach MŚP outsourcowana, czy biura rachunkowe tego nie robią za nich? Przynajmniej tej części informacyjnej.
Od przedsiębiorców mamy informację, że brakuje tej inicjatywności, brakuje tego kontaktu, brakuje tej informacji dużo wcześniej. I tutaj postanowiliśmy tą lukę wypełnić.
Czyli biura wiedzą, jak rozliczyć w danym momencie, natomiast nie uprzedzają, że takie rozliczenie gdzieś nastąpi, wpłynie to na zyskowność na przykład.
Albo nie rozmawiają, przynajmniej nie wszystkie, nie rozmawiają o tym, że coś takiego będzie miało miejsce. Słynna historia z końcówki zeszłego roku, wymiany samochodów służbowych, tak? Więc informacja marketingowa poszła dość mocna. Nie wszyscy przeliczali, czy to się w ogóle opłaca, jak to się opłaca i czy to ma sens w mojej konkretnie firmie, bo to, że ma to sens w innych firmach, absolutnie mogło tak być.
No tak.
Natomiast konkretnie patrzymy tutaj na ten podmiot i przeliczamy to i informujemy. Dlaczego nie? Bo zdarzały się takie sytuacje, że mówiliśmy nie.
Nie. No tak. Czyli podejmowanie decyzji tu, teraz, w konkretnie mojej sytuacji, a nie w jakiejś takiej ogólnej, którą często właśnie rysuje gdzieś tam marketing. No pamiętamy tą akcję, zwłaszcza dealerów samochodowych.
Dokładnie.
Teraz, teraz.
Tak, a popatrzcie, ilu doradców podatkowych zmieniło samochody w zeszłym roku.
A nie wiemy. <laughs>
Czyli wyobrażam sobie, że mechanizm różnicujący ciebie od powiedzmy doradców podatkowych czy firm księgowych jest taki, że ty masz większy wgląd jakby w całą historię firmy, bo pomimo tego, że bazujesz na dokumentach finansowych, to de facto rozmawiasz z klientem.
Mhm. Tak, tak, my się na bieżąco widzimy z klientami.
Na bieżąco widzisz, rozmawiasz, gdyby analizujesz też jego tok myślenia, jego sposób patrzenia na firmę.
I dostosowujemy to, co klient dostaje w pewnej części do potrzeb klienta, czyli to nie są sztampowe rozwiązania, no bo to można zrobić pudełkowy produkt i go sprzedać. To są szyte na miarę informacje.
No to jest walor.
Dobrze, czyli podsumowując, no bo mówimy o outsourcingu.
Tak.
W którym momencie mała lub średnia firma, w której nie ma dyrektora finansowego, tylko te sprawy prowadzi właściciel, powinna zacząć zastanawiać się nad tym, czy nie zwrócić się do jednostki zewnętrznej, takiej jak twoja lub innej, która funkcjonuje na rynku. Kiedy powinien zacząć o tym myśleć?
Są firmy, które już od początku zakładają bardzo świadome działanie, czyli otaczają się doradcami w postaci prawników, finansistów i to jest jeden model, który funkcjonuje. Natomiast tak z punktu widzenia ilości dokumentów obrotu, to jest sytuacja, w której firma rozrasta się i właściciel firmy jest jakby przekierowany na to, jest przekonany, że jego wiedza, jego doświadczenie jest niezbędne, żeby skupić się na core biznesie. W tym momencie jakby poświęcenie 2 godzin co tydzień na to, żeby przedyskutować pewne rzeczy jest wystarczające, natomiast robiąc to samemu poświęcamy jakby dużo więcej czasu, żeby pewne rzeczy właśnie odkryć, zastosować, przeliczyć. Czyli to jest jakby rozwój mocny firmy, który wskazuje na to, że kluczem jest brak czasu.
Kluczem jest brak czasu, tak?
Tak, zwykle dzieje się to w tym momencie, kiedy właściciel mówi, po prostu już nie ogarniam wszystkich elementów w mojej firmie, więc muszę coś skierować do innych osób, żeby zacząć działać z powrotem efektywnie.
Czas. Time is money.
Mhm.
Czas, odpowiednia wiedza i też często po przeliczeniu w efekcie finanse, to jest to, co w ogóle skłania nas do outsourcingu. Zacznijmy myśleć o tym, że również takie procesy można outsourcować. Życzymy jak najwięcej świadomych klientów i życzymy naszym klientom, znaczy naszym firmom łódzkim, żeby
Dziękuję.
Więcej czy mniej czasu?
sobie nie więcej czasu na ten core business i rozwijanie go,
<laughs> Dokładnie tak.
Tak.
a to nasz tradycyjny prezent dla wszystkich uczestników programu.
Tylko ktoś, kto jest u nas, może dostać taką właśnie filiżankę. Mam nadzieję, że ta kawa, czy też czasami być może inny napój w niej pity, przy okazji rozmowy o finansach da dobre efekty.
Pięknie dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję
Dziękujemy.
Dziękuję.
za spotkanie.
Dziękuję.
Dziękuję.
A my zapraszamy do trzeciej części naszego programu.
Witam serdecznie w trzeciej części Biznes Caffe. Naszym gościem jest...
Naszym gościem jest Adam Hadrysiak, IGK. No i
Dzień dobry.
Dzień dobry.
rozwijmy może skrót. Czy skrót nazwę? Właśnie nazwa jest IGK, ale coś ze sobą kryje.
Zgadza się. IGK, czyli Interaktywna Grupa Kreatywna.
Na waszej stronie od razu wita ludzi takie hasło in design: thinking wrong is right.
Mhm.
Ciekawe, to mnie zaintrygowało.
No tak naprawdę Interaktywna Grupa Kreatywna, czyli agencja kreatywna, interaktywna, jak kto lubi, jak kto woli. Tak naprawdę nie ma jakiegoś konkretnego tutaj na to terminu. Natomiast, jak sama nazwa wskazuje, głównie chodzi o kreację, tak? A kreacja, żeby była ciekawa, żeby zwróciła uwagę użytkowników, konsumentów, no musi się czymś wyróżnić, tak? Czyli łamanie oczywiście w określony sposób, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że wiemy, w jaki sposób naginać czy łamać powszechnie ustalone zasady tak, żeby pokazać coś w sposób inny, ciekawy, nietypowy.
Naginać rzeczywistość i łamać reguły. Kiedy warto to robić? Z punktu widzenia firmy, mnie jako klienta, kiedy powinienem to zrobić?
Wszystko też w bardzo dużym stopniu zależy od twojej jakby osobowości, od charakteru firmy, od charakteru marki. Wiadomo, że do niektórych marek trzeba się posługiwać tą identyfikacją, tym sposobem komunikacji bardzo takim sztampowym, tak? W tej chwili mamy na przykład kampanię wyborczą, tak? No i tutaj wiadomo, że nie możemy sobie pozwolić za bardzo, żeby poszaleć, tak? Natomiast jeżeli masz firmę, która jest młoda, dynamiczna, tworzą ją młodzi ludzie, tak? Nawet jeżeli prezes jest już osobą troszeczkę starszą, doświadczoną biznesową, taką ułożoną, że tak powiem, ale mimo wszystko gdzieś tam w sobie tego ducha ma i prowadzi firmę taką ultranowoczesną, no to wiadomo, że ta komunikacja też będzie kierowana do innych osób, będzie prowadzona w zupełnie inny sposób, tak?
A jeżeli chodzi o to, co mówisz, Adamie, powiedz, bo często się słyszy takie stwierdzenie, że nieważne co, ważne, żeby gadali. Czy to jest dobry kierunek, jeżeli chodzi o komunikację marketingową?
Niekoniecznie. To jest dobry pomysł na krótką metę, tak?
Czy to nie jest właśnie ten ślepy zaułek, który się czasami wydaje, że ta kreacja polega na robieniu, na tym łamaniu jakkolwiek, tak?
Mhm. Mhm.
Stereotypów, złamaniu, tak.
Nie, nie, bardzo, bardzo można się łatwo zakopać, właśnie zajść w ten ślepy zaułek, tak, gdzie już nie ma odwrotu, bo trzeba pamiętać, że internet nie wybacza, nie zapomina.
Tak, co jest w internecie, zostaje na zawsze.
Tak, nawet mało ludzi o tym wie.
To prawda.
Nie wiem w sumie, czy powinienem tutaj uchylać rąbka tajemnicy. Jest strona w internecie, która pozwala obejrzeć, jak dana strona internetowa wyglądała miesiąc wcześniej, dzień wcześniej, 2 lata wcześniej czy 10 lat wcześniej.
Czyli takie archiwum internetu.
Tak, dokładnie. Może nie będę podawał adresu, jeżeli ktoś <laughs> zainteresowany.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany, prosimy o skontaktowanie się.
Tak, więc nawet tutaj tak prozaiczna kwestia, że często gęsto ludzie umieszczają tak zwaną zaślepkę na stronie internetowej, tak? Wykupują sobie domenę, za rok powiedzmy udaje im się tam powiesić tą docelową stronę, natomiast przez ten rok wiszą pod tym adresem, jak wchodzimy sobie na ten adres, jakieś dosyć dziwne, ciekawe rzeczy, na przykład, które pokazują, że dana firma tak naprawdę nie miała zielonego pojęcia, co chce robić, robiła różne próby, czy różne właśnie dziwne ruchy, czy chociażby właśnie próbowała zdobyć atencję w taki sposób no, nieprofesjonalny, tak? I to wszystko widać jak na dłoni, no niestety.
Mhm. Jak bardzo w tej chwili ten profesjonalizm właśnie w internecie jest ważny dla biznesu? Jak wy to czujecie? Czy da się to przeliczyć?
Wydaje mi się, że jest mega istotny, bo tak naprawdę w tej chwili możliwość tworzenia nowych stron czy sklepów internetowych, tak, jest bardzo prosta. I
No właśnie, już jest dużo gotowców,
tak, są
Szablony, prawda?
szablonów i do stron, i do sklepów, do wszelkich takich rzeczy.
gotowe, dokładnie, gotowe narzędzia, które pozwalają wyklikać tak naprawdę stronę. Chwalą się, że w kilka minut, wiadomo, że to nie jest kilka minut, ale powiedzmy z dnia na dzień uruchomić sobie
No właśnie, no i co? No ktoś bierze w ten sposób, zaistnieje w internecie, być może to wystarczy, zwłaszcza że jest tanie.
tanio, daleko ma się do dobrze, tak?
Mhm.
Posługujemy się, oczywiście szef bez butów chodzi i nie mamy kiedy tego zrobić, natomiast w naszej branży śmiejemy się zawsze, że jest taki magiczny trójkąt. Na każdym z rogów jest jakość, cena i czas. No i nigdy te wszystkie trzy parametry nie będą spełnione w taki sam sposób, tak?
Mhm.
Jeżeli ciągniemy za jakość, tak?
To chyba dotyczy każdej branży na dobrą sprawę.
No niestety, natomiast tutaj wszyscy klienci oczekują, tak naprawdę wszyscy, żebyśmy każdy z tych rogów rozciągnęli do bólu, tak?
<laughs>
A powiedz, jak tak powszechnie, tak na co dzień radzicie sobie właśnie z tym przeciąganiem tej krótkiej kołdry pomiędzy tymi trzema punktami? Czy to jest tak, że spotykacie się z klientem i proponujecie coś od siebie, w sensie pewnych rozwiązań, które macie przećwiczone, czy raczej szyjecie ofertę i szyjecie te strony konkretnie pod klienta, bazując na jego doświadczeniu, jego biznesie?
Szyjemy pod klienta, natomiast też zasadniczo, mimo to, że działamy od 2006 roku, praktycznie Większość, zdecydowana większość naszych klientów to polecenia. Bazujemy na poleceniach, więc jeżeli ktoś do nas dzwoni, wiemy, kto to jest, tak? Wiemy, od kogo dzwoni, mamy jakiś background, wiemy, co to jest za firma, tak? Czy nawet możemy sobie sprawdzić w internecie jej, musimy sprawdzić jej dotychczasowe poczynania, więc jesteśmy w stanie już mniej więcej oszacować, jakich budżetów się spodziewamy, a na pewno co trzeba będzie zrobić, tak?
Polecenia, czyli relacje, to o czym mówiłem na samym początku
Tak.
Mhm.
dzisiejszego spotkania.
A jakich macie tych klientów? I teraz już mówię o co pytam. Bo kreacja, wychodzenie poza ten out of the box, tak, kojarzy nam się jednak z startupami, z firmami bardzo takimi
Mhm. Mhm.
młodymi, o których dzisiaj tutaj powiedziałeś. Natomiast ja widziałem wśród waszych klientów dużo firm jednak takich z tradycją, z osadzonym produktem.
Mhm.
Więc to chyba nie jest tylko pomysł dla tych młodych, kreatywnych.
Młodych wilczków, tak.
Nie, bardzo różnie. Na przykład mamy klienta z branży rolniczej, producenta wapna rolniczego.
Mhm.
I okazało się, że na przełomie ostatniego roku zrobiliśmy kampanię na Facebooku teaserową, gdzie kreacje zupełnie nie kojarzą się z tym wapnem, tak? A wręcz właśnie taka była idea, żeby to się nie kojarzyło z wapnem. Oczywiście jakieś delikatne sugestie w tym kierunku były, tak? Natomiast promowaliśmy główny składnik tego wapna, tak? Który wyróżniał ten produkt. Kulminacją była kreacja z takim kaktusem.
O. <laughs>
Takim, no.
O, no proszę bardzo, czyli...
Po czym ukazał się film promocyjny o zakładzie, tak, produkcyjnym, plus właśnie skupiający się na tym produkcie.
Powiedz, kreatywności można się nauczyć, czy to jest ten pierwiastek, który należy wyssać z mlekiem matki?
Myślę, że i tak, i tak. To jest na pewno otwartość umysłu. Wszystko na pewno też zależy od środowiska, od wychowania, tak, gdzie dorastaliśmy. Natomiast myślę, że i też spotkałem sporo takich ludzi, które jakby zafascynowały się tym światem i można powiedzieć doznały olśnienia, tak?
Czyli kolektyw, praca.
Otworzył im się umysł, tak?
Mhm.
Zobaczyły, co można robić, jak można robić, że wystarczy spojrzeć zupełnie z innej strony, tak? Porzucić, czy nawet po prostu właśnie out of the box zrobić, tak? Jesteśmy ukierunkowani w jeden konkretny sposób, stańmy z boku, spójrzmy na to inaczej. Już nawet nie mówię z perspektywy klienta czy konsumenta, do którego nasze działania tak naprawdę docierają, no bo to też jest częsty błąd, że przychodzi do nas właściciel firmy, czy menadżer, czy osoba oddelegowana, tak, i ona będzie próbowała robić to pod siebie.
No tak.
Nie, robimy dla klienta końcowego, tak, bo to on jest odbiorcą, to o niego musimy walczyć.
Dobrze. Każdego tutaj naszego gościa zawsze pytamy o to, co uważa za swój jakiś taki największy biznesowy sukces. Niekoniecznie to jest spektakularny deal, tylko coś, co się w tej mojej karierze zawodowej udało.
Mhm.
Jak to jest u Ciebie? Co to jest?
Wiesz co, myślę, że ogromnym sukcesem, wydaje mi się, że to jakby jest takie standardowe podejście, tak, czyli ludzie. Zresztą ludzie to tworzą i tworzą to dla ludzi, tak? Więc ten nasz zespół zgrany już od bardzo wielu lat. Natomiast to jest jakby podstawa, tak? Więc nie traktuję tego jako taki sukces, bo to jest coś, co dla mnie musi być po prostu i bez tego nie damy rady, więc to jest oczywiście sukces sam w sobie.
Baza, na której budujecie.
Tak, ale sukcesem jest to, że cały ten zespół jest zgrany, cieszymy się, bawi nas po prostu to, co robimy, tak? Mamy z tego wielką przyjemność i tak naprawdę tym sukcesem są mikrosukcesy. Codziennie jesteśmy w stanie osiągnąć kilka takich małych sukcesów, tak? Które sprawią uśmiech.
To super. Nie jesteś pierwszą osobą, która mówi, że najważniejsi są ludzie.
Życzymy kończąc.
To nam w naszym biznesie i że to najważniejsze, co mi się udało, to zbudowanie fajnego zespołu. Tak mi po tych iluś programach wychodzi, że to
To dosyć często się powtarza, tak.
Tak, ale często wielu niestety przedsiębiorców zapomina o tym.
jest taki tak naprawdę klucz na biznes. To cóż, życzymy tych mikrosukcesów jak najwięcej. Niech składają się na jeden, nie sztampowych pomysłów, i niech się składają na jeden duży sukces waszej firmy.
Niesztampowych pomysłów, kreatywności. Sukces.
To nasza pamiątkowa filiżanka.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za spotkanie w programie.
Dziękuję.
Dziękuję.
A my zapraszamy, jak zawsze, w kolejną środę na Biznes Caffe.
Dziękujemy.
Dziękuję.